Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku kartridże z AliExpress. Jakiś czas temu mieliśmy okazję zapoznać się z tymi wszystkimi grami, jakie mam tu wystawione. Zapoznaliśmy się z jakością gier, jakie można nabywać na Pegasusa, również na Sega Mega Drive. Dalej mamy grę z AliExpress na naszego kochanego NES-a. I ostatnimi czasy pojawił się filmik, gdzie miałem okazję przedstawić Wam jakość kartridży na Game Boya. Także powiem szczerze, że te gry no, są znacznie, znacznie tańsze, no nie jest to oryginał, ale wszystko śmiga, gry odpalają, da się w to grać. No i powiem Wam, nie jest najgorzej. Dzisiaj zrobimy sobie szybki unboxing tej małej paczuszki i w środku powinna znajdować się gra na SNES-a, z tym, że będzie to gra w wersji amerykańskiej, również nabyta poprzez serwis AliExpress. No i sobie zobaczymy, jak prezentuje się ten cartridge. Już przygotowałem śrubokręcik, by móc odkręcić śrubki i zobaczyć, co tam w środku się znajduje tego kartridża, jak oni rozwiązali ten problem stworzenia własnej płytki PCB. No to nie ma co, otwieramy tę przesyłeczkę. Tak więc za ten cartridge zapłaciłem, dokładnie mówiąc, 34 zł. I zaraz Wam pokażę, co to jest za gra. Zobaczymy sobie najpierw tył. No widać ewidentnie, że tu powinien być napis Nintendo oraz informacje dotyczące przechowywania kartridża, czy też czyszczenia itp. itp. Widzę, że etykieta się już powolutku odkleja, także będę musiał się nią zająć. Być może podkleić, być może wystarczy tylko docisnąć. No ale plastik z tej obudowy nie jest najgorszy. Płytka jest. Grę, którą nabyłem za 34 zł, to Dracula X Castlevania. Jest to port gry wydanej na nie na TurboGrafx 16, tylko na PC Engine w Japonii. Tylko i wyłącznie ta gra została wydana na PC Engine. Później została przeportowana na SNES-a. No i w dalszych dziejach gamingowych również ta gra została wydana na PSP, ale ta wersja już taka troszeczkę, no nie jest zbyt fajnie zrobiona pod moje oko. Są tam takie drobne elementy 3D, ale mniejsza o to. Kiedyś może to uda mi się zdobyć i sobie ogramy. A więc tak, pierwsze co mi się rzuca w oczy to jest sama etykieta. Powiem tak, nie ma tragedii. Może jeszcze uda się zbliżyć. Papier jest w miarę dobrej jakości, ale kurde, no troszeczkę, troszeczkę brakuje tej etykiecie do perfekcji.
Troszeczkę mogłaby być bardziej w tym nadruku narzucony ta czarna barwa, ponieważ w niektórych miejscach widzę, że prześwituje. Może włączę lampę. No, teraz troszkę lepiej to widać. Ale ogólnie nie ma tragedii. Wszystko w miarę jest widoczne. Tu się miewa to tak z tej strony. Dobra. Zaraz, zaraz, zaraz. Coś mi tu nie pasuje. A, widzę. Śrubki to są po prostu atrapy, podobnie jak przy kartridżach na Sega Mega Drive. Również te wkręty tutaj są to po prostu atrapy. Tak więc najwyraźniej musimy otworzyć ten kartridż starym pegasusowym sposobem. A, łatwo poszło. Żaden ząbek jeszcze się nie wyłamał. O, poszło nawet w miarę gładko. Dobra, i tak oto prezentuje się nasza płytka. Jest miejsce na baterię, ale baterii nie ma. W każdym bądź razie na pewno gry, które posiadają zapis stanu, także nie ma problemu. Na pewno bateria jest wkomponowana w płytkę i zapis będzie podtrzymywany w ten oto sposób. Na pewno dotyczy to większości gier RPG, jakie można tam nabyć, no i na pewno gry, kultowej gry Earthbound, tak to się zwało. A więc widzę tu kilka układów. Z tej strony jest kolejny układzik. No fajnie, że nie jest to zrobione na tych glutach. W ogóle od pewnego czasu straciły się kartridże robione na glucie. Widzę, że tutaj nasi chińscy przyjaciele wzięli się konkretnie do roboty. No i nie wygląda to jakoś tragicznie. Widzę, że naprawdę postarali się. Mam nadzieję, że ta gra odpali, ponieważ odpalimy to na SNESie z Super Power Converterem, który powinien odpalać gry z amerykańskiego NESa. Sorry, z amerykańskiego SNESa. NESa, co ja mówię. Widzę, że tutaj jest nieźle zamieszane. I ciekaw jestem, jak wyglądają płytki z tych konkretniejszych gier, na przykład takich jak Final Fantasy VI, czy też Chrono Trigger. Mam nadzieję, że wygląda to identycznie, tylko tutaj jest coś pozmieniane i te układy praktycznie mogą być wkomponowane w ten sam sposób.
Nie wiem, czy mówiłem, ile to kosztowało. Ten cartridge kosztował mnie zaledwie 34 zł wraz z przesyłką. Także jest to świetna alternatywa dla kogoś, kto naprawdę chciałby sobie pograć na oryginalnym sprzęcie w te konkretniejsze tytuły, ponieważ taka Castlevania lub Castlevania 4, którą również można tam nabyć i sobie zamówiłem, no w oryginale kosztuje od 250 zł do 350 za sam cartridge. No a tu 35 zł to nie ma jakiejś tragedii. No a z całą pewnością da się to ograć. Dobra, złożę ten cartridge z powrotem w jedną całość. No i odpalimy już to sobie, zobaczymy, jak to sobie śmiga na mojej palowskiej wersji konsoli z Super Power Converterem. To sprawdźmy, jak to się prezentuje na ekranie, o ile ta gra w ogóle odpali. Jest Konami, 95 rok. Zapowiada się, że to jest to. Mam nadzieję, że nie włożyli innej gry Konami, tylko Dracula X. Castlevania jest i Dracula X siedzi. Dobra, zatem nie jest najgorzej. Wydaje mi się, że jest to typowa amerykańska wersja. Nie będę tu kombinować z opcjami ani z hasłem. Po prostu od razu sobie to odpalimy. New game. Ach, kurde, coś zawyło. No fajnie się to prezentuje, ale niestety gra na tym konwenterze będzie tylko i wyłącznie w palu odpalona. No kurde. To jest to. Mam nadzieję, że grę da się ukończyć, że nie będzie czegoś takiego, że się po prostu w jakimś punkcie zawiesi i koniec. Goodbye, żegnaj Pamelo. Chociaż na wszystkie gry, które zakupiłem z AliExpress, tych kartridży, jeszcze tak się nie stało. Dobra, wejdziemy sobie na górę. A, taki cwaniak. Nie no, czuję, że będzie co ogrywać. Jak tu się zapodaje to... Aha, on wypuszcza. Dobra, można sobie zmieniać broń wedle uznania. Ja wolę sztylety. Piękne tło. Jakaś osada w płomieniach. Łyk. Pięknie.
No zapowiada się to nieźle, chociaż wiele opinii jest takich, że po prostu ten port nie jest uważany za dobry, a Castlevania 4, Super Castlevania 4 tutaj przejmuje dowodzenie, jeśli chodzi w ogóle o tą serię wydaną na Super Nintendo. Ale to się, mam nadzieję, niebawem o tym przekonamy, jak tylko ten drugi cartridge z AliExpress do mnie trafi. Wiecie co, ja bym chciał tutaj może dojść do jakiegoś bossa. Zobaczyć, jak to... Aj, blisko było i bym spadł. Jak to się prezentuje. Jakiś szybki fight. Może tam wskoczę. Troszkę życia by się przydało. Ryzyk fizyk. A nie dam rady tego wziąć. Boże. Przeskoczy to? Jest. Dobra, mięcho. Troszkę energii się zrespawnowało. I co? Przeskoczę to w ogóle? Ale lipa. Serio nie wiedziałem, gdzie mam iść. Dobra, czyli musimy trzymać się góry, górnego poziomu. Olewam wszystko. Świeczniki, po prostu cisnę do przodu. No. Nie no, bardzo ładnie to wygląda. Nasza postać jest duża, wyraźna. Nigdy nie miałem okazji w ogóle ograć tej Castlevanii na Super Nintendo. W sumie ani jednej, ani drugiej. Zawsze bardziej koncentrowałem się na grach z Pegasusa, z NES-a. A tu, kurde, gry na Super Nintendo naprawdę wydają się być zarąbiste. Coś mnie goni. Co to jest? A, taki oto demon rogaty. Zapatrzałem się na tą bestię i wleciałem do jakiejś dziury. Dobra. Da się go... A można go może i ubić.
Daleki skok. Nie ma co ryzykować. Aha. Dobra, po nim. Ale to raczej nie był boss. Fajnie się ogrywa taki konkretny tytuł naprawdę po raz pierwszy w życiu, ponieważ nie wiadomo, co człowieka czeka dalej i kurde, w sumie takie pierwsze gameplaye są chyba najbardziej pamiętne. A jest jakaś bestia. Dwugłowy, co to jest? Pies. Czy jakaś pantera. Ale mnie swajczył. Dobra. Co my tu mamy? Troszkę energii by się może i przydało, ale niestety nie. To nie energia. Ale kurde. Się daje mu. No, tak to trzeba było od razu załatwić. Ledwo, ledwo, ale chyba damy radę. No. Puh, nie było łatwo. I cóż, zbieramy orb. No i fajnie, stage clear. Powiem wam, przygoda rozkręca się ciekawie. Chociaż bardziej wolałbym ograć wersję z PC Engine. No ale gra nie zła. Zapowiada się dobrze i chyba dobrze będzie ograć sobie i tę wersję, i tę wersję z PC Engine i mieć coś więcej do powiedzenia na temat tej gry. Dobra, jak widzicie, cartridge działa za 34 zł. Zakup można nazwać udanym. I cóż, ja się będę żegnać, będę sobie ogrywać ten tytuł i do następnego. Trzymajcie się, cześć!